W Rzeszowie zakończyła się kolejna edycja kursu języka angielskiego i kultury amerykańskiej Pomost International. Już po raz dwudziesty szósty wolontariusze z Buffalo w Stanach Zjednoczonych przyjechali do stolicy Podkarpacia, żeby uczyć przez zabawę. W tym roku zajęcia odbywały się w Zespole Szkół Ogólnokształcących numer cztery.
Judy Skórski jest Amerykanką z polskimi korzeniami. Pochodzi z miejscowości Niagara Falls, będącej częścią Buffalo. Przez lata pracowała na tamtejszym uniwersytecie. Teraz jest już na emeryturze. Do Polski przyleciała po raz pierwszy w życiu, bo jak mówi, to zawsze było jej marzeniem. Dlatego nie kryje wzruszenia.
It's just been an incredible experience being in Poland, and the students and the adults, everybody I've met is just like being at home.
To niesamowite doświadczenie być w Polsce. Dzięki wszystkim osobom, które tu spotkałam, mogłam poczuć się jak w domu i to jest wspaniałe.
It's wonderful.
Judy, podobnie jak osiem innych osób, jest wolontariuszką i przyjechała do Rzeszowa, żeby przez dwa tygodnie uczyć angielskiego. Wolontariusze pochodzą z Buffalo w stanie Nowy Jork, partnerskiego miasta Rzeszowa. Prawie wszyscy mają polskie korzenie i choć czasami od kilku pokoleń mieszkają w Stanach, czują się Polakami.
Bo ja chcę coś zrobić z mój czas, co będzie pomagać drugich.
W tym roku w kursie Pomost International bierze udział prawie stu uczestników, młodzież i dorośli. Mają specjalne podręczniki, które przygotowali dla nich nauczyciele wolontariusze.
Jest to już mój drugi raz i według mnie jest to niesamowity czas z niesamowitymi ludźmi, którzy tyle kilometrów ym, przyjeżdżają tutaj, żeby pomóc nam szlif- szlifować ten angielski.
Uczestników najbardziej przyciąga to, że Pomost to nie jest zwykły kurs angielskiego, jakich wiele.
Pomost jest e, tak fajnie, że zorganizowany, że to nie jest tylko nauka, tylko jest powiązane z różnymi sportami, z grami i to nie są typowe lekcje, tylko też są właśnie, powiązane jest to z rozrywką, więc fajnie można spędzić czas.
Na zakończenie kursu każda grupa miała za zadanie przygotować sketch, oczywiście wyłącznie w języku angielskim.
Te dzieci chcą e, e, mówić po angielsku i nie mają racji e, mówić e, na każdy dzień. Oni czytają i piszą, ale nie mogą mówić tak dobrze i oni chcą e, mówić lepsze po angielsku i to czemu nie? Please don't take my sunshine.